Dzisiaj poranną mszą świętą rozpoczęła się pięćset trzydziesta pierwsza piesza pielgrzymka na Jasną Górę.
Rozpoczynamy wędrówkę do miasta, w którym Matka Boża od wieków obdarowuje swoje dzieci duchowe szczególnymi łaskami. Pragniemy po Bożemu ten dzień rozpocząć, abyśmy wszyscy, ci, którzy uczestniczą czynnie i ci, którzy zostają na miejscu, byśmy razem duchowo się złączyli i trwali przy Matce Bożej.
Pielgrzymka jest aktem wyłącznie religijno-pokutnym. Mają cechować duch modlitwy, ofiary i miłości oraz doskonały porządek zewnętrzny. Fundamentalną zasadą, którą pątnicy kierują się w czasie drogi na Jasną Górę, ma być Chrystusowe przykazanie miłości.
Nie dla rozrywki, nie dla może jak sportu, ale po prostu ma jakąś szczególną intencję. I ta intencja, ona jest warunkiem. Tym się właśnie różni pielgrzymka od obozu wędrownego, że jest motyw religijny, jakaś pobudka szczególna, z którą udaje się do Matki Bożej. To jest chyba coś najbardziej osobistego, co można właśnie w tej intencji ofiarować, to właśnie ten wysiłek, to właśnie tę niewygodę z, połączoną z, właśnie z taką wędrówką. Toć to przecież wszyscy, którzy kiedykolwiek wędrowali, udawali się w pielgrzymce, wiedzą, że to nie jest, to nie jest rozrywka, to jest wielka ofiara, to jest duch poświęcenia, duch wyrzeczenia.
Po raz pierwszy na pielgrzymkę?
Tak, po raz pierwszy.
Tak. I jakaś intencja?
Za, żeby maturę zdać w tym roku. No i za zdrowie.
Po raz ósmy.
Jaka, in...
Po raz ósmy.
Jaka intencja w tym roku?
Intencja odnośnie rodzinki mojej, w ogóle prywatna taka intencja. No.
A tak jak pani wspomina poprzednie pielgrzymki,
No wspaniale, to jest niesamowite przeżycie, także jestem bardzo szczęśliwa i co roku nie mogę się doczekać, żeby już wyruszyć właśnie.
to życzymy w takim razie udanego wymarszu.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
No, dziękuję.
A pani?
Ja jedenasty raz już.
Czyli lepsza jest pani troszeczkę od koleżanki?
No nie wiem, czy to jest siostra moja.
Prowadziła mnie siostra właśnie.
W rytm pielgrzymek.
Yy, Pani intencja?
Ojejku, o mojego syna, żeby szczęśliwie szkołę skończył. No i startował tak dobrze w życiu już dalej. No, naprawdę. <laughs> Takie dużo osobistych jest też jeszcze intencji.
Który na pielgrzymkę?
Ósmy.
Ósmy?
Tak.
I tak co roku?
No.
A jaka intencja w tym roku?
Mm, podziękować za niepicie. dziesięć lat niepicia. Przede wszystkim. No, spokój w domu, no. Żebym pracę znalazł, przede wszystkim.
Co panią skłoniło, żeby iść w tym roku?
To po prostu no intencje.
A jakie te intencje? Może się pani z nami podzielić?
O spokój w Polsce, o zdrowie dla całej rodziny, dla dzieci.
A czy sama pani idzie, czy z rodziną?
Z mężem, z córką.
Czyli cała rodzina.
Cała rodzina idzie.
W takim razie życzymy y, jak najmniejszych pęcherzy na nogach.
Dziękuję bardzo. Oby tak było.
Po raz trzeci kierownikiem pabianickiej pieszej pielgrzymki jest ksiądz Andrzej Skawiński.
Pielgrzymka już za chwileczkę wyrusza, już wszystko, co miało być, to zostało dopełnione. W tej chwili trasa na Jasną Górę i na Jasnej Górze uroczystości i powrót.
Ilu w tym roku uczestników?
Tak jak ubiegłego roku, czterysta pięćdziesiąt osób.
Y, Co, co trzeba życzyć takim pielgrzymom jak wy?
Wytrwałości, cierpliwości, nie zraszania, nie yy, upadania na duchu, pomimo jakichś tam trudności czy przeciwności.
Do tego życzymy.
Dziękuję bardzo. Bóg zapłać.
Wraz z pątnikami ulicami naszego miasta przeszli również prezydent Florian Wlaźlak oraz zastępca przewodniczącego Rady Miasta Wiktor Kubisiak, którzy przy cmentarzu katolickim pożegnali pabianickich pielgrzymów. W godzinach przedpołudniowych na skrzyżowaniu ulic Kochanowskiego i Dąbrowskiego doszło do wypadku. Wyjeżdżający z ulicy Kochanowskiego Fiat sto dwadzieścia pięć P nie zatrzymał się przed znakiem stop i zderzył się z jadącym prawidłowo Peugeotem. W wyniku wypadku obrażenia odniosły cztery osoby, trzy z Fiata, w tym dziecko. Natomiast z podejrzeniem wstrząśnienia mózgu na oddział pomocy doraźnej trafiła jedna osoba z Peugeota. Strat na chwilę obecną jeszcze nie oszacowano. W Pabianicach jest wiele skrzyżowań, gdzie kierowcy notorycznie nie przestrzegają znaku stop, jeżdżąc na pamięć. Przykładem może być choćby krzyżówka ulic Skłodowskiej z Waryńskiego albo z Powstańców Warszawy. Przydałoby się w tych miejscach namalowanie na jezdni nowych oznaczeń z dużym napisem stop. Być może dopiero wtedy kierowcy będą przestrzegać przepisów ruchu drogowego. Powstaje jednak pytanie, czy musi dojść najpierw do tragedii, by takie dodatkowe oznakowanie wprowadzić?
trzynastego sierpnia w tygodniku Rolnictwo ukazał się ranking zakładów mięsnych opracowany przez B O S Informacje Ekonomiczne. Sporządzony został w oparciu o dwanaście kategorii, w tym dwie nowe, według wskaźnika zyskowności kapitałów własnych oraz według wartości eksportu. W rankingu uczestniczyło czterdzieści firm. W ostatecznej klasyfikacji pierwsze miejsce zajęły zakłady mięsne Skiba z Chojnic, drugie zaś zakłady mięsne Pamso S A z Pabianic. Przypomnieć tylko należy, że w pierwszym rankingu pabianickie zakłady zajęły trzecią lokatę. Druga edycja podsumowująca rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy uwidoczniła trudną sytuację zakładów mięsnych spowodowaną załamaniem się polskiego eksportu mięsa i jego przetworów na rynki wschodnie w wyniku kryzysu finansowego w państwach W N P w sierpniu ubiegłego roku.
To spowodowało, że jest wielka nadprodukcja w kraju. Nie ma gdzie tego surowca upłynnić. Również wysoka podaż surowca z krajów Unii, z krajów Stanów Zjednoczonych wpływała niekorzystnie na bilans surowcowy w całym świecie. I to spowodowało, że nasz rynek nie był w stanie wchłonąć wyrobów. Firmy musiały szukać rozwiązań nawet w cenach dumpingowych. I to spowodowało, że branża na koniec roku dziewięćdziesiątego ósmego nie osiągnęła już żadnych zysków. Jest w lipcu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli tego roku, branża notuje prawie jednoprocentową stratę. Am-, amortyzacja zostaje konsum-, konsumowana, więc sytuacja jest bardzo trudna na rynku w branży mięsnej.
Pabianickie zakłady mięsne posiadają szereg uprawnień pozwalających eksportować własne wyroby na rynek zagraniczny.
Więc to są uprawnienia sanitarne, uprawnienia, yy, pozwalające nam eksportować produkt do krajów Unii Europejskiej, jak również do krajów Stanów Zjednoczonych. Inspektorzy tych państw przyjeżdżają raz do roku czy kilkakrotnie do roku, ale ostatnio tylko raz do roku się obserwuje, dokonują przeglądu, kontroli, czy poziom, czy nadzór sanitarny nad produkcją jest na odpowiednim poziomie i wtedy, powiedzmy, kwalifikują, czy dając te uprawnienia lub nie. Przykładem utraty uprawnień eksportowych w ostatnim czasie jest Rawa Mazowiecka, która w tym roku po wizytacji inspektora Stanów Zjednoczonych straciła te uprawnienia i nie może wysyłać swoich produktów do Stanów Zjednoczonych. My te uprawnienia jeszcze posiadamy, pomimo że nie prowadzimy eksportu, ale zawsze chcemy mieć ten, tą, ten kontakt i weryfikację, na jakim trzeba być poziomie sanitarno-higienicznym, jakie trzeba mieć mechanizmy nadzoru sanitarnego nad produkcją, najnowocześniejsze, żeby sprostać, powiedzmy, wymaganiom czasu.
Pomimo trudności, z jakimi boryka się polski rynek mięsny, PAMSO jest liderem na łódzkim rynku mięsno-wędliniarskim. Dziennie z zakładów z ulicy Żwirki Wigury wyjeżdża około pięćdziesięciu ton przetworów. Według własnych badań zakład ma największy spośród wszystkich firm działających w tym regionie ponad czterdziestoprocentowy udział w sprzedaży wyrobów wieprzowych. Według badań ankietowych Instytutu Rynku Wewnętrznego i Konsumpcji wyroby PAMSO znalazły się na czwartym miejscu wśród dziesięciu marek najchętniej kupowanych przetworów mięsnych z regionu łódzkiego. Na dzisiejszej konferencji prasowej dziennikarze mogli spróbować i ocenić nowy wyrób pabianickich zakładów – szynkę podkomorzy. Czym się różni wasz nowy produkt, szynka podkomorzy, od tych zwykłych szynek?
Od zwykłych szynek różni się przede wszystkim tym, że jest zbudowana, jest to szynka, która składa się z kości i z golonki, z nogi. Jest to całość anatomiczna szynki. Poza tym w smaku jest to mm, tradycyjny wyrób, który smakuje tak jak wszystkie szynki, które były produkowane w dawnych czasach. Jest specjalną metodą wędzona na ciemno i zwłaszcza ta metoda wędzenia daje jej specyficzny smak. Jest to drugi nasz wyrób, który można powiedzieć jest szczególny. Poprzednim wyrobem, który reklamowaliśmy dosyć szeroko, była to szynka Chrobry i polędwica Chrobry. Te wyroby były zupełnie inną metodą, wędzone na zimno, są to wyroby na surowo, też nie wszyscy powiedzmy te wyroby lubią, natomiast jeżeli znajdą się smakosze tych wyrobów, na pewno zachwyca ich smak, bo jest dużo lepsza niż włoskie szynki parmeńskie, które są robione tą samą metodą. Obecna szynka tutaj podkomorzy, którą w tej chwili promujemy, jest to wyrób inny, natomiast na pewno jest również bardzo smaczna i polecamy wszystkim do nabycia w naszych sklepach firmowych.
Spróbowaliśmy, jest naprawdę inny smak, jest o wiele lepsza. A czym jeszcze PAMSO nas zaskoczy w przyszłości?
Czym zaskoczy, to się okaże, nie chciałabym zdradzać tutaj naszych planów, na pewno czymś zaskoczy.
Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na koncert dla dzieci zatytułowany Eko, Eko, Ekologia, przygotowany przez łodziankę Urszulę Pakułę. Impreza zawierać będzie piosenki, zabawy i konkursy, a odbędzie się w najbliższy wtorek dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie jedenastej w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Na zakończenie dzisiejszych wiadomości przedstawimy Państwu oświadczenie Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Osób w Wieku Przedemerytalnym Oddziału w Pabianicach.
Dzień dobry Państwu. Przeczytam oświadczenie Oddziału Stowarzyszenia Osób w Wieku Przedemerytalnym Oddział Pabianice. Stowarzyszenie dysponuje materiałami K E R M u dotyczące zmian w systemie świadczeń socjalnych dla całego społeczeństwa. Z dokumentu tego wynika, że rząd, braki w budżecie oraz błędy w rządzeniu, chcąc realizować zalecenia Banku Światowego, Przeniesie ciężar na najniżej uposażonych, najuboższych poprzez niekorzystne zmiany w przepisach. Dotyczy to na przykład wcześniejszym emerytom, rencistom i nam na zasiłkach przedemerytalnych, zabraniając tym grupom dodatkowej pracy. Zmienić przepisy dla kombatantów, pracownikom obostrzyć dostęp do zasiłków chorobowych, wprowadzić możliwość rozwiązania umowy w czasie choroby, bezrobotnym zwolnionym na porozumienie stron lub osobom prowadzącym działalność pozbawić prawa do zasiłku chorobowego przez okres trzech miesięcy od rozwiązania umowy. Zaostrzyć kryteria przyznawania zasiłku pielęgnacyjnego. Zlikwidować fundusz alimentacyjny, odsyłając do opieki. Obserwując informacje, które obecnie są dyktowane, możemy powiedzieć, że niektóre z tych punktów już są wprowadzane w życie. Obostrzyć kryteria dalszych przywilejów w dostępie do zasiłków i świadczeń przedemerytalnych. Waloryzować zasiłki przedemerytalne przy wzroście cen dopiero wtedy, gdy ceny towarów i usług od poprzedniej waloryzacji przekroczą pięć procent, nie rzadziej niż raz w roku. Do tej pory jako świadczeniobiorcy mieliśmy zasiłki rewaloryzowane co kwartał. Były to bardzo minimalne kwoty, ale co kwartał były rewaloryzowane. Propozycja K E R M-u i rządu jest taka, żeby re-, rewaloryzować to przynajmniej raz, nie rzadziej niż raz w roku. To jest dla nas bardzo bolesne. Niekorzystne zmiany dotyczą także rolników. Zarząd Główny w swoich postulatach domaga się opracowania minimum socjalnego i bytowego dla wszystkich, które określe, określiłoby, że za niższą kwotę przeżyć się nie da. Organizacje związkowe walczą tylko o prawa pracownicze, a wszyscy ci, którzy odeszli z zakładów pracy, emeryci, renciści, bezrobotni, nigdzie nie znajdują właściwych obrońców. Rządzący posiłkują się danymi z Zachodu, ale nie mają opracowanego żadnego programu socjalnego. Polska, idąc do Unii, nie podpisała w Europejskiej Karcie Praw Człowieka dwóch punktów: minimum socjalnego i najniższego wynagrodzenia. Analizując szokujące propozycje K E R M-u, Zarząd Główny uznał, że przyszła pora powiedzieć głośno nie na pogarszające się warunki życia najsłabszych grup społecznych. Zarząd Oddziału Pabianice, zobowiązany na zebraniach przez swoich członków, postanowił zorganizować protest w połowie września w formie wiecu przed Urzędem Starosty. Zapraszamy wszystkich, którzy czują się zagrożeni w tych punktach, których wymieniłam, do siedziby stowarzyszenia o zapoznanie się z tymi materiałami i zapraszam na wiec, który odbędzie się w połowie września. O terminie powiadomimy jeszcze w prasie. Dziękuję bardzo.